Będę sobie tu siedział i mówił. I żarł. Dobra, zaczynamy. Siema. Siedzę sobie na kanapie. I na razie nic nie robię, a zaraz będę robił. Chciałem tak powiedzieć o tym, że teraz się mówi, że to kwarantanna, to, tamto, siamto. To jest fajna rzecz. Możecie sobie siedzieć w domu. Jeść chipsy. Całkiem dobre. I pić piwo. Ale że kwarantanna to czas ciężki, to też zrobię sobie ciężko. To jest piwo za karę. Ludzie siedzą, męczą się w domach. Ja chodzę do pracy, więc nie siedzę w domu, bo mam taką pracę, że mogę wychodzić. Ale będę się męczył razem z wami. Kupiłem sobie piwo w plastikowej butelce. Z tworzywa sztucznego, czy jak to się tam nazywa. No i będę <laughs> próbował to wypić. Jest to, nie wiem, czy tanie, czy drogie piwo, bo było kupione przy okazji innych rzeczy. Ale nie wygląda zachęcająco. To będzie serio kara. Ja w ogóle sobie chipsa chyba wąchać kupić do tego. No to by była jakaś metoda, ale nie, trzeba być fair. Powiem wam, że piwo Kustosz Specjał, które ma 6,5% alkoholu, które nigdy nie jeździ po alkoholu, które sprzedają w dyskoncie mało robaczkowym, smakuje jak piwo z plastikowej butelki. <clears throat> Trochę tak jakby się wzięło żubra, zostawiło na słońcu, wygazowało, a potem wlało się do plastiku. I tak trzymało rok w tym plastiku. To tak smakuje. No.
Na stadionie Warty w Poznaniu, byłem starym, takim sypiącym się koło Bema, zamieszkały żule kiedyś. Jak się przechodziło obok, pachniało jak to piwo. <laughs> Piwo wspomnień. Chipsik. Plastikowe piwo. <coughs> I można siedzieć na tej izolacji. Proszę bardzo. Kustoszek. Nie będę czytał opisów, bo nie ma żadnych ładnych opisów typu jedziesz, ulice twojego miasta są opustoszałe. Będę się tylko delektował tą wątpliwą przyjemnością. Zdrówko. Choć niechętnie. Ale trzeba wypić. Jak kara, to kara. Albo wyleję, pójdę po wódę. No nic. Tak się bawię. Prawda jest taka, że trochę kłamię, bo zazwyczaj nie siedzę tak w ciszy, nic nie robiąc. Tylko gram. Tylko gram. Tylko byś grał. Żresz, grasz i pijesz piwo. Jesteś bezproduktywny. Kończę już to gadanie o niczym, albo nie gadanie, bo w sumie dużo jestem cicho, bo sobie popijam jem. Ale cieszę się, bo właśnie zjadłem chipsa i chyba pierwszy raz od nie wiem kiedy nie wytarłem rąk w spodnie. <laughs> No to zdrówko. Teraz idę wyłączyć kamerę.